Poradnik pedagoga z placówki pozaszkolnej. Drogie dzieci, sztuka rozmawiania przez telefon jest ważna w życiu współczesnym i dlatego znajdujemy się właśnie przed budką telefoniczną. Każde z was przyniosło, jak wiecie, z domu złotóweczkę. Słabsi uczniowie dwie. Pietr, Pietras przyniósł czternaście złotych. Za chwilę każde z was odbędzie rozmowę telefoniczną w sposób prawidłowy. W celu odbycia prawidłowej rozmowy należy wsunąć monetę w szczelinę kasującą, podnieść słuchawkę. Na tarczy znajdują się cyfry od zera do jednego, tylko w odwrotnej kolejności. Proszę, może pierwsza uczennica Ślaska. Proszę, masz tu numer, to jest pan Wąchorski i powiesz mu, jak się połączysz, że jak nie odda sześciuset złotych, to mu ktoś życzliwie powyrywa nogi z tego, na czym skończyliśmy ostatnią rozmowę. Przygotowuje się uczennica Mazurna. Poprosisz wewnętrzny pięćdziesiąt jeden albo czterdzieści dziewięć albo coś koło tego i powiesz, że jak ten pan nie odczepi się od wiadomej osoby, to niech zadzwoni do Wąchorskiego i dowie się, z czego mu się co powyrywa. Pietras przygotuje złotówkę i zadzwoni pod ten numer, proszę. To będzie warsztat. Poprosisz grubego i powiesz mu, że będzie musiał zaczekać na ten tysiąc, bo tamtemu panu Wąchorski nawala. Dobra, następna. Dobra, Ślaska skończyła, wchodzi Mazurna, czeka Pietras, przygotowuje się Porożak. Ty zadzwonisz do tej pani, masz tutaj, proszę, dane i powiesz jej, że jej małżonek robi jej w pracy rogi. <laughs> Przepraszam cię, Porożak. I wie już o tym całe miasto, nawet taki Wąchorski. I tu podasz jej numer Wąchorskiego, który ma Ślaska. Pietras, jaki wynik jest rozmowy z warsztatem? Było zajęte. Niedostateczny, Pietras. Ile jeszcze y, zostało ci złotówek? trzynaście. No widzisz, masz pecha. Tutaj jest niedaleko sklep spożywczy, nabędziesz dwa opakowania piwa Warka. Zbliża się już dzwonek. Które z dzieci jeszcze nie dzwoniły, niech podniosą rączki ze złotóweczkami. Tak. Mazurna zbierze te złotówki, wy jesteście reszta wolni, a ja muszę wziąć taryfę do Wąchorskiego, jak nie umiecie się dodzwonić.